Jestem pewien, że pod koniec tej modlitwy Twoja pilna prośba zostanie wysłuchana. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To ogromna radość, że znów tu jesteście. Czy byłeś kiedyś w sytuacji, w której potrzebowałeś szybkiej i natychmiastowej odpowiedzi na swoje modlitwy? W chwilach naglących szukamy pomocy Bożej pokładając wiarę w świętych i czczonych postaciach dzisiaj przynoszę najpotężniejszą modlitwę Santo Expedito z pilną prośbą Santo Expedito jest rozpoznawalny za reagowanie na pilne prośby i sprawy w życiu ludzi a dziś będzie działał w twoim życiu Postępuj zgodnie z tą modlitwą z otwartym sercem z wielką wiarą i oddaniem Teraz zostaw w komentarzu następujące zdanie. Santo Expedito spełnij moją pilną prośbę. Jeśli chcesz przyczynić się do rozwoju kanału, niosąc więcej błogosławionych modlitw, rozważ zostanie członkiem kanału. Kliknij przycisk Zostań członkiem teraz. Zanim rozpoczniemy modlitwę, Chciałbym wyrazić moją wdzięczność za Waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie jest na próżno, a jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to dlatego, że ma on dla Ciebie szczególne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli to możliwe, zostaw lajka aby YouTube uznał istotność tych treści i udostępnił je jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Zacznijmy modlitwę. Modlitwa do Santo Expedito o pilną prośbę. Święty Expedito, obroń spraw słusznych i pilnych, usłysz moje wołanie w tej chwili udręki i rozpaczy. Ufam Twojej mocy i Twojemu wstawiennictwu przed Jezusem Chrystusem, gdyż jesteś uznawany za świętego wojownika, obrońcę cierpiących i patrona zdesperowanych. W tym trudnym czasie proszę Cię o siłę, odwagę i pogodę ducha, abym mógł stawić czoła tym przeciwnościom. Proszę również o Twoją ochronę przed wszystkimi, którzy mogliby skrzywdzić mnie i moją rodzinę. Niech Twoja odpowiedź na moją prośbę będzie szybka i przywróci spokój i ciszę w moim życiu. Będę dozgonnie wdzęczny i dołożę wszelkich starań, aby szerzyć Twoje imię wśród wszystkich, którzy wierzą w Twoją moc. Z wiarą i oddaniem wzywam Twojej pomocy, święty ekspedycie, wiedząc, że jesteś znany z szybkiego reagowania na potrzeby tych, którzy Cię wzywają. Proszę o pilne wysłuchanie mojej prośby, ufając, że za Twoim wstawiennictwem wszystkie trudności zostaną rozwiązane i przezwyciężone. Wasza siła i odwaga są dla mnie źródłem inspiracji w tym trudnym czasie. Wyrażam moją wdzięczność za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem w życiu i za to, że jestem przy mnie w tym czasie potrzeby. Wybaw mnie od wszelkiego zła i wzmocnij mnie, abym mógł stawić czoła wszelkim przeszkodom, które mogą stanąć na mojej drodze. Niech Twoja ochrona rozciąga się także na moją rodzinę i wszystkich, których kocham, abyśmy mogli żyć w pokoju i harmonii. Święty ekspedyto, dziękuję Ci za Twoje oddanie i wierność. Wiem, że mogę liczyć na Twoją pomoc i ochronę, kiedy tylko jej potrzebuję. Obiecuję szerzyć Twoje imię i czynić dobro dla moich bliźnich jako formę wdzięczności za Twoją pomoc i ochronę. Wysławiam Pana Jezusa Chrystusa za to, że ma w sobie tak potężnego i wiernego sojusznika. Pomóż mi, święty ekspedyto, Przezwyciężyć trudności i pokonać przeszkody, które pojawiają się w moim życiu w tym czasie udręki i rozpaczy. Proszę o Twoją boską pomoc, święty wojowniku, nie opuszczaj mnie i usłysz moje wołanie. Po wysłuchaniu tej modlitwy spraw, aby moja prośba została szybko wysłuchana, ponieważ w moim sercu jest pilna potrzeba i wierzę w Twoją moc. Święty ekspedyto, który nigdy nie opuściłeś Jezusa i jesteś moim świętym wojownikiem, obrońcą cierpiących i zdesperowanych, błagam o Twoją ochronę, pomoc i siłę. Liczę na odwagę i spokój. Uspokaja mój umysł i serce. Odpowiedz pilnie na moje prośby. Aby moja wiara została przywrócona i abym mógł głosić Twoje cuda, gdziekolwiek się udam. Ulecz moje rany i cierpienia, chroń moją rodzinę i przywróć spokój i ciszę. Zobowiązuję się być Twoim sługą przez resztę mojego życia i szerzyć Twoje błogosławieństwa dla wszystkich, którzy wierzą. Wstawiaj się za mną u Jezusa, Pomóż mi w tej chwili udręki i rozpaczy. Święty Ekspedyto, patronie cierpiących, cierpiących, udziel mi łaski posiadania serca czystego, pełnego miłości i nadziei. Pobłogosław mnie i chroń, abym pokonał wszystkie wyzwania, które staną mi na drodze. Oby udało mi się pokonać wszystkie trudności i iść dalej. Módl się za mną, święty wojowniku, patronie cierpiących i zdesperowanych, obroń spraw słusznych i pilnych. Chroni mnie, uwolnij mnie od wszelkiego zła, odpowiedz pilnie na moje prośby, święty ekspedyto, mój wierny obroń i przyjacielu. W Was pokładam nadzieję i pewność, że natychmiast otrzymam pomoc. Dziękuję, że nigdy o mnie nie zapomniałeś i że wysłuchujesz każdego, kto się do Ciebie zwraca. Daj mi pewność, abym kontynuował i nigdy mnie nie opuszczał. Daj mi spełnienie moich pilnych próśb. Ufam Tobie, Twojej mocy, bo wiem, że potrafisz dokonać prawdziwych cudów. Pokładam w Tobie ufność, mając pewność, że moje prośby już zostały wysłuchane z łaską Bożą w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Z góry dziękuję za uwagę i ochronę. Ufam Ci, wiem, że zawsze będziesz przy mnie. Proszę Cię o błogosławieństwo dla mojego życia i tych, których kocham. Prowadź nas drogą prawdy i sprawiedliwości. Nie pozwól. Aby zło nad nami zwyciężyło i chroń nas przed wszelkimi przeciwnościami losu. Dziękuję Ci, że jesteś tak potężnym i wiernym świętym, zawsze gotowym nieść pomoc potrzebującym. Proszę, abyś obdarzył mnie łaską życia w pokoju i harmonii, znajdując rozwiązanie wszystkich moich trudności. Z ufnością wiem, że mogę na Ciebie liczyć i że Twoje światło zaświeci na końcu tego ciemnego tunelu. W tej chwili duchowego połączenia Santo Expedito w dalszym ciągu kieruje moją prośbę z pokorą i oddaniem. W pełni ufam Twojemu wstawiennictwu, wiedząc, że jesteś świętym, który szybko reaguje na pilne potrzeby tych, którzy Cię wzywają. Z sercem pełnym nadziei rozpoznaję Twoją moc, która prowadzi mnie przez burzę życia. Niech Twoje błogosławieństwa dotrą nie tylko do mnie, ale rozciągną się na tych, których kocham, chroniąc nas i oświetlając naszą ścieżkę. Pośród wyzwań szukam Twojej siły, aby pokonać trudności i znaleźć wewnętrzny spokój. Dziękuję Ci za Twoją stałą obecność w moim życiu i za pewność, że z Twoją pomocą jestem w stanie pokonać każdą przeszkodę. Święty Ekspedyto, który jesteś przykładem odwagi i wiary, ponawiam moje zaangażowanie w szerzenie Twojej pobożności i dzielenie się otrzymanymi łaskami. Niech ta podróż oświetlona Twoim wpływem będzie pełna zwycięstw i osiągnięć. Ufając więc Twojemu wstawiennictwu i nieskończonemu miłosierdziu Bożemu, kończę modlitwę, wierząc, że moja prośba zostanie pilnie wysłuchana. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego. STWRZY CIEL Nieba i Ziemi. I w Jezusie Chrystusie, Synu Jego Jednorodzonym, Panu naszym. Które się poczęło za sprawą ducha świętego. Narodzony z dziewicy Maryi. Cierpiał pod Poncjuszem Piłatem. Został ukrzyżowany, umarł i został pogrzebany. Zszedł do pałacu umarłych. Z martwych wstał trzeciego dnia. Wstąpił do nieba. Zasiada po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, skąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w świętym Kościele katolickim, w obcowaniu świętych, w odpuszczeniu grzechów, w zmartwychwstaniu ciała, w życiu wiecznym. Amen. Wierzę, że ta modlitwa ci pomoże. Udostępnij, abyś mógł pomóc coraz większej liczbie osób. Jeśli ci się spodobało, proszę cię o dołączenie do naszego kanału i oglądanie więcej takich filmów. Aha i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każdy lajk like jest jak mała gwiazda nadziei, która świeci na niebie YouTube. Wskazując, że tego typu treści są dla Ciebie kluczowe i ważne, a także dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. Ponieważ każda interakcja i udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam dostarczać Ci bardziej inspirujące i potężne przesłania i modlitwy tego typu. Dołącz do nas i zasubskrybuj kanał aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymać nasze aktualności. Zostawcie także swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i wiedzcie, że Santo Expedito zawsze będzie z Wami, chroniąc i prowadząc Waszą ścieżkę. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe błogosławić Cię w każdej chwili Twojego życia.